A dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkie strzelce w horoskopie na sierpień 2022 roku. Będzie to horoskop szybki, jednorozkładowy, obejmujący wszystkie sfery życia, zarówno uczuciową, zawodowo-finansową, jak i energetycznie zdrowotną. Także zapraszam do wysłuchania. Strzelce, sierpień 2022 roku. Rady, wskazówki dla strzelców. Strzelce, sierpień 2022 roku. No, kochane strzelce, może być to niełatwy miesiąc, ale finalnie macie króla denarów, tak? Jesteście stabilne, konkretne, bezpieczeństwo finansowe, zwłaszcza kompetencje, narzędzia w dłoniach, żeby osiągać sukcesy, no wszystko to będzie przy Was. Ale zanim to, kochane moje strzelce, karta wyjściowa, czyli jakie serce będzie za chwilę. Królowa Buław. No, Królowa Buław mówi bardzo często o kobiecie, która jest temperamentna, dynamiczna, aktywna w działaniu, nie boi się wyzwań, podoba się bardzo. To może być kobieta z przeszłości, ale może być też kobieta, która się po prostu właśnie bardzo podoba, ale niekoniecznie. Może to być po prostu człowiek, który jest bardzo temperamentny, energiczny i nie boi się wyzwań. I osiąga sukcesy oczywiście. Taką kobietą, takim człowiekiem będziecie wy, kochane strzelce, w tym miesiącu, ale również taka kobieta może mieć bardzo pozytywny i duży wpływ na wasze życie w tym miesiącu. Natomiast to, co przeszkadza i sedno problemu, bo przeszkadzać może dziewiątka buław, sedno problemu, sąd ostateczny. Bo przeszkadzać może wasz brak działania, brak konsekwencji w działaniu. Taka energia, ja postoję, posiedzę, popatrzę, zobaczę, może los na mnie zadecyduje. Tak, rzeczywiście obserwacja pozwala często wyciągnąć, wysnuć pozytywne, tak, wnioski trafne. No okej, no ale działajcie, bo nie będzie korzyścią dla Was czekanie, tak, brak działania, brak konsekwencji w działaniu. No, sedno problem sąd ostateczny. A dlaczego czekacie? Dlaczego nie działacie? Bo sąd ostateczny, no nie uwolniłyście się jeszcze, nie uwolniliście się jeszcze z wszelkich negatywów, tak, z jakichś negatywów, z problemów, uzależnień, nałogów, negatywów przeszłości, złych doświadczeń, toksycznych ludzi. Sąd ostateczny, należy uwolnić się, tak, katarzis, uwalniam się, wyzwalam z tego, co mi nie służy, pozostawiam za sobą, zamykam drzwi, idę w nowe. Na tego nie zrobiłyście i nie zrobiliście jeszcze. Karta Rada Szóstka Denarów, dajcie sobie szansę, ale też wykorzystajcie te szanse, które los Wam zsyła, bo los będzie zsyłał Wam te możliwości. No naprawdę, z nieba będą spadały. Również różnego rodzaju dotacje, dofinansowania mogą być przy Was. Ktoś może do Was wyciągać pomocną dłoń, ale Wy do kogoś też możecie taką dłoń wyciągać, tak? To jest równowaga w dawaniu i braniu, harmonia, ale karta Rada Szóstka Denarów, wykorzystaj to, co los Ci zsyła, tak? Wykorzystaj, skorzystaj z tej pomocy, którą ktoś Ci oferuje. Nie bój się.
Skorzystaj z tego, co los Ci niesie, bo masz ogromne możliwości. Macie ogromne możliwości, kochane strzelce, no w tym miesiącu zyskiwać na płaszczyźnie zawodowo-finansowej zwłaszcza, ale i uczuciowej, i zdrowotnej, także no nic, tylko korzystać. To, co nieuniknione i wynik. Karta rydwana, karta wieży. Nieuniknionym jest to, że popędzicie jak szalone po prostu do przodu, tak? Wiatr we włosach, wiatr w żaglach. Możliwości ogromne, spełnianie się, samospełnianie, tak? Zyskiwanie na płaszczyźnie zawodowo-finansowej, na płaszczyźnie uczuciowej. Tutaj będziecie niedoścignione i niedoścignieni, tak? Wszystko w Waszych rękach, wszystkie sukcesy w Waszych dłoniach. Nie będzie dla Was rzeczy niemożliwych i w karcie wieży finalnie burzycie to, co Wam nie służy. Burzycie wszelkie stereotypy, stygmatyzacje, burzycie wszelkie struktury, na których się do tej pory opieraliście i opierałyście, bo to już jest nieaktualne, to już będzie nieaktualne, to już Wam nie będzie służyło, to będzie po prostu do zniszczenia. No i tak zrobicie. Zniszczycie to, zburzycie, żeby powstało nowe. I proszę bardzo, nowe w Królu Denarów. Będziecie, kochane strzelce, finalnie królem denarów, człowiekiem z kompetencjami, z pieniędzmi, z zasobami mądrości, tak? To jest człowiek sukcesu. Nic nie musicie, a jedynie możecie. Taka będzie Wasza energia. Bezpieczeństwo, stabilizacja, stabilność. Bycie człowiekiem solidnym, konkretnym, z osiągnięciami wielkimi. Nie bojącym się, nie lękającym się wyzwań. Takim człowiekiem Wy się stajecie. Inwestycja. Inwestowanie w przyszłość, inwestowanie w siebie, w swój biznes, ale również taki człowiek może mieć bardzo, bardzo, bardzo duży i pozytywny wpływ na Wasze życie, zarówno w sierpniu, jak i w kolejnych miesiącach. Także, kochane strzelce, naprawdę powinno być super. Powinno być super, tylko korzystać z pomocy. Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie. Trzymam za Was kciuki bardzo mocno. Życzę powodzenia. Niech ten sierpień będzie fenomenalny i fantastyczny. Do usłyszenia, do zobaczenia.